Cześć, ja jestem Mateusz i witam Was w pierwszej zapowiedzi na moim kanale. Mianowicie będzie to zapowiedź naklejek na konsolę PlayStation 4. Zrobię taki materiał osobny, gdzie po prostu nowa seria się na moim kanale pojawi. Będzie to właśnie naklejanie naklejek na konsolę PlayStation 4. Pokażę Wam, jak to wygląda. Będziemy sobie te naklejki odpakowywać, naklejać i zobaczycie, jak to wygląda. Naklejki będą z każdej serii, jaką zrobię na swoim kanale. Po pierwsze chciałem Was poinformować, iż wrócę jeszcze do gry Assassin's Creed 4 Black Flag, ponieważ chciałbym nagrać jeszcze te dwa dodatki, które są do tej gry, czyli Freedom Cry i jeszcze jeden dodatek to był chyba... Zapomniałem teraz nazwę, ale Blackware coś tam, jakoś się to tam nazywało. Nie wiem dokładnie, ale to Wam jeszcze pokażę. No i z każdej właśnie serii, którą zrobię, chciałbym nagrać wszystko, czyli dodatki, jakie są na moim kanale. Także pojawi się nowa seria pod tytułem Wbijamy platynę. I z każdej serii też będę starał się wbić platynę, czyli zdobyć wszystkie trofea, jakie są do zdobycia. To też swoją drogą to Wam powiem też, jak będę nagrywał na konsoli. Pokażę Wam także wideo z realizacji kodu na PlayStation Store, czyli no to już Wam powiem, jak będziemy sobie po prostu ten kod realizować. No i co, to by było tyle, jeśli chodzi o zapowiedź. Właśnie będzie taka seria jak zapowiedź, będę zapowiadał różne materiały. To jest właśnie moja pierwsza zapowiedź i w ogóle pierwszy film z kamerą. Także też taka niespodzianka. No i dobra, to by było na tyle. No i zapraszam do wideo, w którym pojawi się właśnie naklejanie naklejek na moją konsolę. Zobaczycie, jak to wygląda. I oczywiście powiem Wam, czy polecam te naklejki, czy jednak nie, czy one są dobre, czy złe. No i to by było na tyle. Jeśli to wideo Ci się spodobało, to zostaw łapkę w górę, suba, komentarz. Pamiętaj także o fanpage'u, który jest na Facebooku, link podany na dole w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!